Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałam zachęcić Was do wsparcia mojej następnej zrzutki. Zrzutki poświęconej ulotkom. Ulotkom, które mają na celu takie wyprostowanie naszych spraw historycznych. Jakby nie było, siedzę w tym temacie już ponad pięć lat i zdążyłam się zorientować, które tematy Ukraińcy wykorzystują na przykład na swoją korzyść albo którymi tematami chcą odbić na przykład piłeczkę ukraińskiego ludobójstwa. I na przykład takim tematem jest akcja Armii Krajowej i Batalionów Chłopskich w Sahryniu. No niestety Ukraińcy, jeżeli już słyszą już cokolwiek o Wołyniu czy Małopolsce Wschodniej, o tym, że mordowali, to, za, to oczywiście odbijają piłeczkę i mówią, a wy mordowaliście w Sahryniu. Nie, niestety, no nie jest taka prawda. Myśmy nie mordowali, a Armia Krajowa i Bataliony Chłopskie nie mordowały biednych Ukraińców, tylko rozgromiły, rozwaliły bazę, bazę wypadową tych wszystkich band ukraińskich. W Sahryniu między innymi znajdowała się właśnie taka baza i pod osłoną nocy ci bandyci ukraińscy um, robili wypady na polskie miejscowości, mordowali Polaków, palili domy, zwierzęta, grabili. No i tak to się kończyło. Um. Między innymi w tej ulotce znajdą się informacje o tym, że Ukraińcy uczestniczyli w Powstaniu Warszawskim. Tak, oczywiście uczestniczyli, ale po stronie wroga, po stronie Niemiec. No i ich udział w tym powstaniu jest naprawdę znaczący. W ulotce znajdą się informacje między innymi o operacji Wisła. O operacji Wisła, która traktowana jest przez Ukraińców jako polska zbrodnia, zbrodnia na Ukraińcach, tak? Zbrodnia e, polegająca tak naprawdę na humanitarnym przesiedleniu stu czterdziestu tysięcy Ukraińców z terenów jeszcze Polski wschodnio, wschodnio-południowej na nasze tereny, na nasze ziemie odzyskane w celu, w celu ukrócenia dalszych mordów, czyli dalszego ukraińskiego ludobójstwa. No, udało się to, udało się to, chociaż pojedyncze mordy jeszcze miały miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, ale praktycznie operacja Wisła zahamowała, pozba- położyła kres temu ukraińskiemu ludobójstwu. Także ta informacja również się znajdzie. Znajdzie się również informacja między innymi o udziale mało znaczącym udziale Ukraińców w wojnie polsko-bolszewickiej. No niestety obecna narracja władzy zmierza ku temu, aby z Ukraińców zrobić odwiecznych sojuszników, którzy <laughs> no po prostu byli, że tak powiem, na nasze zawołanie, tak? Kiedy chcieliśmy ich pomocy, to oni się wtedy zjawiali. No niestety tak nie było. Tą, takimi epizodami chcą zafałszować historię i w jakiś sposób zepchnąć na tor boczny ukraińskie ludobójstwo, o którym po prostu nie chcą słyszeć w tej chwili. No i wyciągają na wierzch no, takie jakieś epizody, czyli udział bandy rzezimieszków, petlurowców w wojnie polsko-bolszewickiej. To była po prostu taka banda tych rzezimieszków, która nie dość, że nie miała żadnego morale, to nie była uzbrojona, nie była <laughs> ubrana, trzeba było ich nakarmić. I znajdą się oczywiście cytaty różnych na przykład polskich dowódców, którzy właśnie mówili, że bardziej ta armia przypominała bandę jakiegoś herszta niż po prostu żołnierzy. Znajdą się różnie, również wiele, znajdzie się również wiele innych informacji, między innymi o tym, jak próbują nam przemycić e, piosenkę ukraińskich ludobójców Czerwona Kalina. E, co jeszcze? E, znajdą się informacje o tym, że księża grecko-katolicy nakłaniali, zagrzewali Ukraińców do mordowania swoich polskich sąsiadów. Także wiele, wiele innych jeszcze informacji. Myślę, że um, no ja na pewno będę z tego zadowolona, bo zawsze mi brakowało tych informacji w jednym miejscu. W jednym miejscu. I myślę, że e, ludzie, którzy będą rozprowadzać te ulotki, takie same będą mieć podejście, jakie ja mam. Mam, miejmy nadzieję, że ci ludzie, którzy będą je czytać, dowiedzą się nowych informacji, no bo przecież tych informacji nie sposób było dowiedzieć się w szkole, bo przecież nie uczono nam o, nas o tym, a w tej chwili, no nie chcę, niestety próbują to wszystko zataić, zmienić całkowicie, napisać historię od początku. Bardzo zachęcam Was do wsparcia tej zrzutki. Poniżej tego filmiku zamieszczę link do wpłat, do darowizn. No i z góry serdecznie dziękuję, bo przypominam, że tylko i wyłącznie tylko i wyłącznie fundacja działa za pieniądze ludzi, którym na sercu leży prawda i pamięć dla pomordowanych naszych rodaków. Bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiam.